Widzowie, zawsze do was przychodzę z czymś nietypowym, a dzisiaj przychodzę z czymś bardzo nietypowym, ponieważ będzie mi bardzo ciężko zdobyć dzisiaj drewno. Zapytacie dlaczego? No zobaczcie, drzewa jest tutaj naprawdę ogrom. Możemy sobie wybrać brzózkę, możemy sobie dom wybrać, ale ja wybiorę tą skrzynkę, w której mam drewno. Dlaczego wybieram skrzynkę, w której jest drewno, a dlaczego nie biorę drewna, które jest tutaj? Zaraz wam pokażę, ale strzelcie łapkę w górę w tym momencie, jeżeli chcecie więcej takich filmów, no bo to jest seria Minecraft, ale macie playlistę teraz w karcie, więc możecie sobie też sprawdzić inne filmy, a ja sobie teraz wbijam po pierwsze narzędzia. Okej, słuchajcie, narzędzia mam już zrobione, więc spróbujmy, nie, w ogóle generalnie to najpierw trzeba dzień ustawić. Sorry, że używam komend, ale naprawdę, no czekałem z tą nagrywką. Słuchajcie, no o co chodzi z tym drewnem? Na pewno zapytacie. Zobaczcie to. Z drewna wypadają różne surowce. Generalnie jest to w większości żelazo. Nie wiem jak z innego drewna. Nie wiem, czy na przykład drewno jakieś brzozowe różni się od tego zwykłego drewna. Widzę, że z tego drewna też wypada złoto, także jest dosyć ciekawie. I przecież mamy dużo gatunków drewna. Nie wiem, o, na przykład nie, dobra, to nie jest akurat ten gatunek. W każdym razie mamy już tyle żelaza, że ja mogę sobie zrobić na sam początek, jest druga minuta filmu, ja mogę sobie zrobić całego seta żelaznego, więc zróbmy tego całego seta. Przy okazji zrobimy sobie też narzędzia, nie ma z tym żadnego problemu, możemy sobie kilof zrobić na przykład. No i oczywiście mieczyki, inne takie rzeczy, tylko na mieczyk mi już tutaj nie starczy żelaza, więc jakby złoto mamy, mamy też węgiel, więc jest naprawdę dobrze. Okej, zaczynając rozgrywkę, przydałoby się też jakieś krowy tutaj pozabijać, ponieważ potrzebuję dużo jedzenia, więc poproszę krówki, chodźcie tutaj do mnie, a ja będę miał dzisiejszy cel odcinka jest taki, żeby dostać się do Netheru, bo jak wiecie, tam jest inne drewno netherowe, więc wydaje mi się, że z tego drewna netherowego powinny wypadać sztabki nederytu, chociaż mogę się mylić, zobaczymy, dobra, no wiemy jak wygląda, co wypada z dębu, co wypada z brzuski, ale co wypada z sosny? Jestem ciekawy, czy jakieś inne surowce, czy raczej to samo. Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekawy, czy ktoś odgadnie, napiszcie teraz komentarz, co wypada z sosny. Okej, jesteśmy na miejscu, więc uwaga, sztabki żelaza i sztabki złota, czyli wow, diamenty też wypadają. No co wy gadacie? Co wy gadacie, że też diaksy wypadają? Serio, z tego wypadają diamenty, z sosny wypadają diaksy. Dobra, zabieramy te surowce, więc z sosny mamy troszeczkę więcej tutaj. Akurat są dwa drzewka, więc te dwa drzewka mam nadzieję, że dadzą mi tyle diamentów, że będziemy mogli zrobić sobie całego seta, więc sprawdźmy, co będzie, co wypadnie z tej sosny. W ogóle jak to jest możliwe, że z drewna wypadają diaksy? To jest właśnie dla mnie ciekawe, to jest naprawdę zastanawiające. Mam nadzieję, że żadnego drewna nie pominę, a jeżeli pominę, no to zawsze mamy drzewo akacjowe, z którego nie wiem, co może wypaść, czy też diamenty. Dobra, czyli drzewo akacjowe mamy tutaj. No i najgorszy problem tej modyfikacji jest taki, że niestety nie jesteśmy w stanie no w żaden inny sposób zdobyć drewna. No chyba, żeby był gdzieś creeper, ale też jak creeper wybuchnie drewno, no to nie wypada z niego, z tego drewna drewno, tylko wypada niestety, znaczy stety, no jakieś diaksy i inne takie rzeczy. Wow, dobra, znalazłem raj sosen. W sensie nie ma no może, wiecie, lasu sosnowego, ale są jeszcze inne sosny, więc to jest duży, duży, duży plus. Ale no coś widzę, te szczęście na diamenty jest takim trochę nieszczęściem, bo no bardzo mało ich wypada. Mamy 11, a potrzebujemy ich około 28. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, mogę się mylić, ale wydaje mi się też, że uda nam się to zrobić, bo tu są chyba jeszcze dwa drzewa. Zobaczcie, dwa diamenty nam wypadły. W ogóle nie, naprawdę abstrakcja jest dla mnie to, że wypadają diamenty z właśnie tych drzewek, nie? Co jest? Okej, mamy 26 diamentów, 28 diamentów, 30 diamentów praktycznie, więc możemy sobie już w sumie wszystko zrobić. W sensie jakby zrobiłem to tak, żeby zostawić sobie troszeczkę drewna, dlatego sobie zrespiłem drewno na sam początek filmu, bo naprawdę byśmy mieli problem ze zdobyciem drewna. I to by był jedyny surowiec, którego byśmy nie zrobili, więc no niestety musiałem to zrobić. Dobre, idealnie starczyło na wszystko, łącznie z mieczykiem, także mieczyk mamy, całą zbrojkę również mamy, więc naprawdę jest elegancko. Jestem cały diamentowy, bardzo mnie to cieszy, jedzenie mamy, więc możemy ruszać dalej do Netheru. Jeszcze bym sobie zrobił tylko tutaj właśnie, o, no i dobra, jeszcze wiaderko i możemy ruszać. Rzecz, której dzisiaj szukamy, jest to lawa. W ostatnim odcinku też szukaliśmy lawy, udało nam się dostać do Netheru, ale więcej nie spoileruję, sprawdźcie sobie naprawdę playlistę i pamiętajcie, że są codziennie na kanale odcinki z tej oto właśnie serii, więc jeżeli chcecie więcej, to pamiętajcie, żeby subskrybować koniecznie ten kanał, bo naprawdę tutaj się sporo, sporo, sporo filmów pojawia. A generalnie mamy bardzo dużo złota, więc będzie można sobie potradować z piglinami. Wow, dobra, jest jaskinia, jest jaskinia. Co jest w tej jaskini? Czy jest tutaj gdzieś lawa? Widzę, że jest pierwszy mob, który będzie próbował mi przeszkodzić. Mam nadzieję, że jeden, jedyny mob, bo nie chcę walki tutaj jakiejś mega mocnej w tym odcinku. Jest, okej, dobra, czy jest to, co chcieliśmy? Czyli jest lawa, bardzo dobrze. Mamy wiadro z wodą i... Wow, co jest? Czemu? Czemu się zrespiły silverfishe? Co jest? Ej, czemu tak się stało? Ej, masakra, skąd te silverfishe się wzięły? Co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, odgradzam się stąd, odgradzam się totalnie stąd, no bo nie chcemy silverfishy, serio, no, czyżby tu był gdzieś end? To już w ogóle by było jakieś, nie wiem, mega powalone, jakby tu był gdzieś end. Ale dobra, słuchajcie, widzowie, wstawmy sobie tutaj wodę, niech ta woda sobie w tym miejscu właśnie będzie. Potrzebuję zrobić jeszcze, potrzebuję zrobić miejsce przede wszystkim w ekwipunku, więc potrzebujemy też gravelu. Gravel mi się przyda po to, żeby zdobyć właśnie Flinta, no dzięki któremu będę mógł zrobić zapalniczkę, ale straszny hałas robią te szczury, naprawdę. Więc musimy te szczury zaraz zniwelować. Co jest? Wiedziałem, że jak przyjdzie do zbierania właśnie flinta, to będzie problem z tym gravelem. Serio, że nie będę chciał wypaść w żaden sposób flint. I dobra, jest flint, więc bardzo dobrze. Robimy sobie teraz zapalniczkę. To wyrzucamy, to wyrzucamy, niech będzie. I widzę, że mamy stack kobla, więc cobblestone jak najbardziej się przyda. Jak najbardziej się przyda. To możemy sobie tutaj rozkopać, to tak samo, żeby mieć więcej miejsca. No i standardowa procedura robienia portalu. Portal robimy na moim kanale w ten sposób, bo nie umiem w żaden inny sposób. Przestraszyłem się, że ta woda zniknęła, na całe szczęście nie. Na całe szczęście jest wszystko dobrze, jest pod kontrolą, więc robimy ten cały portal. No i dobra. Co jest? Co jest? Co tu się stało? Co tu się stało? Ej, masakra, masakra, no zaraz... Wiedziałem, że coś nie tak zrobię, wiedziałem, że coś mi nie wyjdzie, więc no nie podoba mi się to bardzo. Dawajcie mi tą wodę, dawajcie mi tą wodę, powiedzcie mi, że ten portal jest gotowy. Jest gotowy, więc bardzo dobrze. Więc słuchajcie widzowie, wy zostawiacie łapki w górę teraz, a ja wbijam do Netheru. Okej, to jest niekoniecznie biom, na którym się chciałem zrespić. Chciałem zdobyć drzewa. Widzę, że tutaj jest pierwsze drzewo, jakie możemy zdobyć. Jestem atakowany też przez szkielety, więc jak najszybciej stąd uciekamy. Okej, no i jest drewno, jest drewno. Pewnie zostanę zaraz też zaatakowany przez pigliny. No niestety, tak to bywa, tak to bywa, nie mamy nic złotego. Ale dobra, jest pierwsze drewno. Co mi z niego wypadnie? Mam nadzieję, że to jest traktowane jako drewno. Raczej tak, więc dobra, proszę bardzo i uwaga! Diamenty, co jest? Ej, z tego wypadają tylko i wyłącznie diaksy. Co tu się dzieje? Mamy na maksa dużo diamentów. Dobra, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba. Ale ja bym chciał znaleźć ten fajny, zielony las. Okej, widzowie, ja nie jestem z youtuberów, którzy ukrywają co, że nie, że cheatują, czy coś takiego. W sensie jakby jedyne co tutaj zrobiłem... Wow, Hot Tourist Achievement. Jedyne co tutaj zrobiłem, no to użyłem Game Moda, bo musiałbym przejść około 1500 kratek, żeby znaleźć ten biom, a byłem mega ciekawy, co się stanie, jak ja sobie właśnie to drzewko rozwalę, więc zróbmy sobie teraz siekierę na szybko. Zróbmy na bogato, słuchajcie, na bogato, w ogóle sztabki nederytu, czajcie to? Sztabki nederytu mamy, ej, co jest? I tutaj z tego drewna też wypada nederyt, więc mamy cały nederyt dla siebie, można powiedzieć. No jaki kozak, serio, patrzcie, możemy zrobić sobie kilof nederytowy, tylko to nie tak. No dobra, to też nie będzie problem, żeby zrobić ten cały stół, bo mamy surowce, mamy jeszcze trochę drewna, więc jakby to nie martwi mi to w ogóle.
Ale możemy sobie zrobić na przykład zbrojkę. Mamy 7 sztabek nederytu, więc możemy sobie zrobić tak. Pierwszą część zbrojki, zakładamy ją. Możemy sobie diamentowy hełmik zrobić, proszę bardzo. Możemy sobie zrobić spodenki. Okej, proszę bardzo. I jeszcze tutaj możemy sobie zrobić diamentowe buty. Proszę bardzo, jesteśmy cali nederytowi. Przy okazji możemy zrobić sobie jeszcze kill off. No i dobra. I widzicie, jak to prosto jest zdobyć generalnie nederyt? A słuchajcie, zadanie dla was jest takie, pytanie dla was, no odpiszcie mi w komentarzach, napiszcie ten komentarz, poświęćcie te pół minuty. W jaki sposób jest według was na zdobycie drewna, jeżeli nie możemy rozwalać drewna? No bo jak widzicie, no nie możemy rozwalać drewna, bo niestety, no wypadają nam surowce z tego. Więc napiszcie śmiało w komentarzach. Ja jestem Koshi, widzimy się już jutro na kolejnym filmie. Także cześć, siemanko i pa pa!